Hugh Lofting Podróże doktora Dolittle Tłumaczenie na podstawie The Voyages of Dr. Dolittle wydawnictwa Frederick A. Stokes Company z 1922 roku Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka CZĘŚĆ DRUGA ROZDZIAŁ CZWARTY B.O.B. dab była strasznie zdenerwowana, gdy dowiedziała się, że znów wychodzimy bez obiadu. Kazała nam wziąć do kieszeni zimne kotlety schabowe, aby zjeść je po drodze. Kiedy dotarliśmy do sądu w Padlby znajdował się obok więzienia wokół budynku zgromadził się wielki tłum. Był to tak zwany tydzień Assizes. Wydarzenie, które odbywało się co trzy miesiące, kiedy wielu kieszonkowców i innych mieszków, było sądzonych przez objazdowego sędziego Sądu Najwyższego, który przybył aż z Londynu. Każdy mieszkaniec Paddleby, który nie miał nic szczególnego do roboty, przychodził do budynku sądu, aby wysłuchać rozpraw. Ale dziś było inaczej. Tłum nie składał się z kilku próżniaków. Był ogromny. Wieść o tym, że Luk Pustelnik ma być sądzony za zabicie człowieka i że wielka tajemnica, która wisiała nad nim tak długo, ma zostać wreszcie wyjaśniona, obiegła całą okolicę. Rzeźnik i piekarz zamknęli swoje sklepy i wzięli urlopy. Okoliczni rolnicy i wszyscy mieszkańcy miasta byli tam w swoich niedzielnych strojach, próbując zająć miejsca w budynku sądu lub plotkując na zewnątrz. High Street była tak zatłoczona, że ledwo można było się po niej poruszać. Nigdy wcześniej nie widziałem tego starego miasta, zazwyczaj spokojnego, w takim stanie podniecenia. W Paddleby nie było takiego zgromadzenia wokół Assizes od 1799 roku, kiedy Ferdinand Phipps, najstarszy syn rektora, obrabował bank. Gdyby nie było przy mnie doktora, jestem pewien, że nigdy nie zdołałbym przedrzeć się przez tłum zgromadzony wokół drzwi budynku sądu. Ale ja po prostu szedłem za nim trzymając się jego płaszcza i w końcu bezpiecznie dotarliśmy do więzienia. Chcę się widzieć z lukiem, powiedział doktor do stojącej przed drzwiami bardzo okazałej osoby w niebieskim płaszczu z mosiężnymi guzikami. Poproś w biurze nad inspektora, powiedział mężczyzna. Trzecie drzwi po lewej stronie korytarza. Kim jest ta osoba, z którą rozmawiałeś, doktorze? Zapytałem, gdy szliśmy korytarzem. To policjant. A kim są policjanci? Policjanci pilnują porządku wśród ludzi. Zostali właśnie powołani przez ser Roberta Pila. Dlatego czasami nazywa się ich Pilerami. Przyszło nam żyć we wspaniałych czasach. Ktoś zawsze wymyśli coś nowego. O, to będzie biuro nadinspektora, tak przypuszczam. Stamtąd wysłano z nami innego policjanta, aby wskazał nam drogę. Przed drzwiami celi Luka znaleźliśmy Boba, buldoga, który smutno merdał ogonem, gdy nas zobaczył. Mężczyzna, który nas prowadził, wyjął z kieszeni duży pęk kluczy i otworzył drzwi. Nigdy wcześniej nie byłem w prawdziwej celi więziennej. Poczułem dreszczyk emocji, gdy policjant wyszedł i zamknął za sobą drzwi, zostawiając nas zamkniętych w słabo oświetlonym, małym, kamiennym pomieszczeniu. Zanim wyszedł, powiedział, że jak tylko skończymy rozmawiać z naszym przyjacielem, mamy zapukać w drzwi, a on przyjdzie i nas wypuści. W środku było tak ciemno, że na początku prawie nic nie widziałem. Dopiero po chwili dostrzegłem niskie łóżko pod ścianą, pod małym, Zakratowanym oknem. Na łóżku, wpatrując się w podłogę, siedział pustelnik z głową opartą na dłoniach. Cóż, Luke, powiedział doktor uprzejmym głosem. Nie dają ci tu zbyt wiele światła, prawda? Pustelnik bardzo powoli podniósł wzrok z podłogi. Witaj, Johnnie, Dolittle. Co cię tu sprowadza? Przyszedłem się z Tobą zobaczyć. Byłbym tu wcześniej, ale dowiedziałem się o tym dopiero kilka minut temu. Poszedłem do Twojej chaty, aby Cię zapytać, czy dołączysz do mnie w podróży. Gdy nikogo nie zastaliśmy, zastanawialiśmy się, gdzie możesz być. Strasznie mi przykro z powodu tej sytuacji. Przyszedłem zobaczyć, czy mogę coś zrobić. Lub potrząsnął głową. Nie, nie wyobrażam sobie, żeby cokolwiek można było zrobić. W końcu mnie złapali. Przypuszczam, że to już koniec. Wstał sztywno i zaczął chodzić w C i z powrotem po celi. W pewnym sensie, cieszę się, że to już koniec, powiedział. Nigdy nie zaznałem spokoju, zawsze myślałem, że się na mnie uwzięli. Bałem się z kimkolwiek rozmawiać. Tak, cieszę się, że to już koniec. Potem doktor rozmawiał z lukiem przez ponad pół godziny, próbując go pocieszyć, podczas gdy ja siedziałem, zastanawiając się, co powinienem powiedzieć, i żałowałem, że nie mogę czegoś zrobić. W końcu doktor powiedział, że chce zobaczyć się z Bobem. Zapukał w drzwi i został wypuszczony przez policjanta. Bob powiedział doktor do wielkiego buldoga w przejściu, wyjdź ze mną na werandę, chcę cię o coś zapytać. Jak on się czuje, doktorze? Zapytał Bob, gdy szliśmy korytarzem na werandę budynku sądu. Luke ma się dobrze. Oczywiście jest bardzo nieszczęśliwy, ale wszystko z nim w porządku. A teraz powiedz mi, Bob, widziałeś jak to się stało, prawda? Byłeś tam, kiedy ten człowiek został zabity, tak? Byłem, doktorze, powiedział Bob. I mówię panu, w porządku, przerwał doktor. Na razie to wszystko, co chcę wiedzieć. Nie ma czasu na dłuższe opowieści. Proces właśnie się rozpoczyna. Sędzia i prawnicy wchodzą po schodach. Posłuchaj, bob, chcę, żebyś został ze mną, kiedy wejdę na salę sądową. I cokolwiek ci powiem, zrób to, rozumiesz? Nie rób żadnych scen. Nie gryź nikogo bez względu na to, co powie o luku. Zachowuj się cicho i odpowiadaj zgodnie z prawdą na każde moje pytanie, rozumiesz? Rozumiem bardzo dobrze, ale czy myśli pan, że uda się panu go uwolnić, doktorze? Rozumiem bardzo dobrze, ale czy myśli pan, że uda się panu go uwolnić, doktorze? Zapytał Bob. To dobry człowiek. Naprawdę dobry. Zobaczymy. Zobaczymy, Bob. Spróbuję czegoś nowego. Nie jestem pewien, czy sędzia na to pozwoli, ale cóż, zobaczymy. Czas już iść na salę sądową. Nie zapomnij, co ci mówiłem. Pamiętaj, na litość boską nie zaczynaj nikogo gryźć, bo nas wszystkich wyrzucą i wszystko zepsujesz. Hej czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.